Witajcie, tego się nie spodziewaliście. Dawno nie było żadnego odcinka. Nie wiem, jak mikrofon w ogóle nie ogarniam teraz z tych rzeczy wszystkich związanych z technikaliami, więc może być różnie i podłużnie, ale gram sobie w Dark Souls. Jestem w momencie, gdy jest dwóch największych skurwieli. Mam nadzieję, że nie będzie zbytnio lagować, ale chciałem się pomęczyć razem z wami. O, tutaj ktoś się męczy też. Biedny człowiek. Oczywiście tych gigantów nawet nie zabijam. Jak sami widzicie, mój ekwipunek jest lekko chujowy. Jak na tych dwóch panów. Z pierwszym sobie radzę bezproblemowo. Nawet bardzo bezproblemowo. Przynajmniej nie chcę tutaj chwalić się, ale zazwyczaj mi się udaje. Siema stary. Dzięki. Przechodzimy przez mgłę. Dobra, to jest tych dwóch skurwieli. Jeden to Ornstein, drugi to Smough. Największe skurwysyny, jakie do tej pory spotkałem w tej grze. I za wszelką cenę chcę... Wow. Chcę pierw zabić Smougha, dopiero później Ornsteina. Wiem, że na odwrót jest prościej, ale z tego względu chcę to zrobić, bo chcę mieć... Au! Chcę mieć Ornsteina... O, co chcę mieć? Tak, kurwo, nie myta. Zabij go. No chodź tu, dziadu. Nawet nie ma takich strasznych lagów. Au. A może lagi pomogą, jak nigdy? Chcę mieć jego zbroję. Dlatego chcę zabić pierw Smougha, dopiero później Ornsteina. Ci, którzy nie ogarniają, o co chodzi, to jest tak, że jak zabijemy pierw Smougha, później Ornsteina, to w pewnym sklepie będziemy mogli kupić zbroję Ornsteina, a jak zabijemy pierw Ornsteina, później Smougha, to będzie można zbroję Smougha kupić. Zbroja Smougha jest strasznie ciężka z tego co wiem. Ała. Umrę? On i te jego jebane... Nie na niego, na niego, Boże. Najbardziej mnie wkurza w tej grze... Tak, wbij se to kurwa w żyć. Najbardziej wkurza <laughs> mnie to, że się często samoczynnie, ała, jak się za bardzo oddalę, zmienia zaznaczenie wroga, co często kosztuje mnie dość sporo nerwów. Nie wal go już, nie, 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 daj sobie spokój. Dobra, przydałoby się... Tak. Zażyć Estusa. Oż ty dziwko. Mało brakło, bym nie trafił. Ała, Jezu, te jego pioruny zjebane. Smough, czy ty kurwo możesz stanąć w jednym miejscu i się nie ruszać?
Można sobie wezwać pomocnika. Nie! Nie, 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 nie. Dobra, bierz, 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 bierz. Jest okej, jest nieźle. Tamten se stoi tam. Kurwa, czy on musi cały czas wykonywać jedno i to samo uderzenie? O kurwa, teraz na mnie siądzie. Nie siadł. Uff. Jezus, jak nienawidzę tego jego szarżowania pierdolonego. Po prostu nie znoszę tego. Czy on nie może dawać temu jeden drugiemu? Szkoda, że... Ała. No i wiedziałem, że zbiorę. O kurwa, tak źle to mi jeszcze nie szło. Powiem wam szczerze. Ała. Nie na tego, na tego. Nic mnie tak nie wkurza, jak to, że się cele zmieniają. Jezus Mariusz. Pada to zjem dzisiaj chyba. Ornstein, weź wypierdalaj. Musisz się tu kurwo plątać cały czas. Jest! Zdechła suka, blać. Fuh, omijam filmik, ci, którzy grali, to znają. O kurwa mać, mam mało estusów. Tylko 4. Nigdzie nie ma tego takiego fajnego kółeczka, które <laughs> dodaje nam estusy z Afriko. Niestety. O, dziwko. Nie strzelaj we mnie. Wiem, że dobrze jest mu stać pod nogami. Nawet bez wyłączonego loka na nim. Dziwko! <laughs> Siadł mi na głowie, no co za... Skurwesyn, no. O, dobra. Mogę się napić. Tak, strzel se w matkę. Przez to nie przeleci. Jeszcze będziesz piorunujący będziesz? Czy już nie? No. Jego nie zabiję. Za mało estusów mam. Jakbym miał tak z 6, to może jakimś cudem by mi się udało. Au. I mam chujowe eku. Strasznie. Ekwipunek mam strasznie chujowy. Znaczy ja mam ten smoczy miecz ulepszony 2 razy. Więc szału nie ma. No wiedziałem, że oberwę. A teraz oberwiesz... A nie oberwał, no kurwa, nie sięgnął. Napisie. Nie, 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 nie. Na razie jeszcze mnie nie chce przebić, skurwiel. To jest dobrze. To nie ma tragedii. Teraz się machnął. O, machnie się drugi raz. Trzeci raz. Nie! <laughs> Kurwa, jak ja nienawidzę tego, jak on to robi.
Ty kurwo. Nie, ufo! Jest! Nie wiem, jakim cudem się zawahał. Iwan, nie dostawaj w dupę, błagam. Ty dziwko. A, to drugie uderzenie jeszcze ma, jak wbije w ziemię. Nie! O stary, jakbyś się tu tak zawiesił, to byłbym wdzięczny. Kurwa, zawiesił się. Ty ludzie, nie? Ała, ale dostaję w dupę tak czy siak. Dobra, już się odwiesił. Będziesz skakał? Nie, będziesz próbował mnie przebić, ale ci się nie uda. O, to jest dobra miejscowa. Swoją drogą. Znaczy dostaję w ciry. Robię mu małe kuku. Ale z jednego małego kuku... Kurwa, nie mam już estusów, to se porobiłem. Pograne. Będziesz skakał, czy co będziesz robił? To by było na tyle. God damn. Dobra, znowu z tymi skurwysynami muszę się zmierzyć. Dajcie mi chwilę. Dobra, ten świruje pawiana jak zwykle na początku. Dobra, szybko chciałbym się na tego skurwysyna przerzucić. Jest, okej, nie ma tragedii. Będę się kręcił wokół tego gówna. Ała, ty dziwko! Umyj matkę swoją. A mi daj żyć. No kurwo, ty. No nie mówcie mi, że zaraz umrę, bo po prostu się powieszę. Dobra, tamten celuje w chuj wie w co. Nie ogarnął sytuacji. Ale to nic. Może szkoda, że nie widzicie mojej twarzy. W sumie może lepiej. Smoke, ty kurwo. Chodź tutaj. A, Ornstein, ty dziwko, chciałeś mnie zabić. Ja sobie wezmę Estusa. Dobra, mamy jeszcze 8. Ten będzie piorunami strzelał teraz. Przez dłuższy czas? Nie, tylko raz. Okej. No, atakuj! Kurwa, no wiedziałem, że mnie zaatakuje ten suczy syn. Najbardziej mnie wkurza to, że ich ataki przenikają przez ich ciała. I nie mogę się schować. Nawet nie mogę się schować za tym murkiem, bo to też przenika.
A, wybroniłem się fiuf. Dobra, Smough już Ała! Ty dziwko, nie strzelaj piorunami. Smough już prawie się stacza. Kurwa, Ornstein, idź stąd. Idź, kurwa, do Biedronki na zakupy czy coś. Okej, teraz szybko, żeby mi się stamina odbudowała. Ała! Ło, nie trafił, jaki dzi... O, lo, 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 lo. Ornstein. Znaczy Smough. Nigdy nie wiem, który to który. Smough to gruby. Gruby, smołowaty, tłusty, z sutkami dziwka. Dobra. Come here. Chodź tu. No, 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 no. Nie szalej, nie szalej. No jak to nie trafiłem w niego? 100% było. Jezu, mam 8 estusów. To brzmi dobrze, powiem wam szczerze. Jeszcze chyba nigdy tyle nie miałem. W tym momencie. By Smough już jest na wykończeniu prawie. Jakim cudem? Tamten gdzieś tam kurwa lata. O nie, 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 nie. Jak ja tego nienawidzę. Ty tak szarżujesz. Szmato. O, dobra, ten se ciapnie, to ja bym se wziął Estusa. Nie atakuj mnie! Co za kurwo. A jeszcze piorunami będzie teraz strzelał błyskawicami. Zjeb pierdol. Jeszcze jeden strzał. Jest! I Estus w międzyczasie. Tylko że mi nie... Jest. Trafił mnie chuj, ale to nic. Dobra, gdzie jestem? Aha! O, wybroniłem się. Mój ty Jezu, przenajświętszy Chryste Panie. Ła, chodź tu. O nie, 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 nie. Dziwko, nie skacz. Nie lubię, jak to robisz. Au. Nie trafił mnie. Fuks jak chuj. No, jeszcze raz. Okej. I teraz ja. Jest. Oddałem ci. Au. Nie, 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 nie. Uciekaj, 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 uciekaj. Ty suko. Dobra, przydałoby się wziąć Estusa, tylko jak on będzie daleko, okej. Dobra, teraz to będzie strzelał, także luz. God damn. O, nie trafił. O, napiję się kawy. Jezu, jak mu to z życie powoli schodzi. Skurwy synu. Zdechnij w końcu.
Nie skacz, nie skacz. Nie <laughs> No jaka kurwa! Dobra. Teraz zrobi to, wiedziałem. A, co za kurwa, no. Nie rób nic teraz, stój sobie grzecznie. Uff. Nie, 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 nie. Cały czas. Nie! Za szybko podchodzę. No, skacz jeszcze raz. O, właśnie. Dobra, i strzał. I uciekamy. I strzał. Niestety dziwka się nie chce zawiesić. Bo najlepiej jest, jak on się zawiesi i robi cały czas ten sam atak. Oh fuck, co on mi zrobił? Dobra, czy uda mi się? Uda mi się? Uda mi się. Powinno mi się... Ała, powinno mi się udać. Udało mi się. Nie skacz, nie skacz, nie skacz. Nie skacz, błagam, tylko nie skacz. Zaznacz go, kurwa! Nie! Dobra, jeszcze mi dwie flaszki zostały. Nie skacz, nie skacz, nie skacz, dobra. Nie, nie teraz! God damn it. Nie no, nie mam szans ze skurwysynem, no nie mam. Ja go tak dziobię, jak jakiś kurwa... Au. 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 No, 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 szybko, szybko, szybko. Aaaa. Dobra, nie mam już flaszek. Urwę pada, dzisiaj rozpierdolę tego pada, jak bo ja kocham przy tym bossie. O kurwo zjebana. Oh. God damn it. Kurwa mać, no chuj mnie strzeli zaraz z tymi jebańcami pierdolonymi.
No nie wiesz, po prostu nie wierzę, zginąłem kurwa w momencie, gdy... A, zabiłem tego Smougha. A. Ja się dzisiaj chyba tutaj powieszę. No skacz. O, widzisz. O, a nie tak, nie tak, za szybko, za szybko, za szybko. Skacz, kurwo. Skacz. Nie to, skacz po prostu. Ale nie tak. Oh.
Ludzie, idzie dobrze, nawet za dobrze. O fuck. Teraz popełniłem błąd, ale spokojnie, da się to naprawić jeszcze. La, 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 la. O, będzie skakał. Dobrze, to już mam rozpracowane. Nie daje się tak łatwo zrobić bambuko. Dobra, mamy ostatni, przedostatni estus. Nie wal prądem. Już, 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 już. Uspokój się. Uspokój się. Ała. Tego najbardziej nie lubię. To jest chyba jego najsilniejszy atak. Zostało dosłownie kilka killi mu zostało. Kilka killi, kilka hitów. Dosłownie ze 4 trafione hity i jest po nim. O ile nie zabraknie mi sił. Jak to mi się uda, to jest mój dzisiejszy wyczyn. Wyczyn dnia. Dobra, jeszcze dwa. Jeszcze dwa strzały i jest po gościu. One shot! Jeszcze raz! Traf! Jest! Udało się! O mój Boże. Aż się kurwa zapowietrzyłem. Jezus walczy. <laughs> Jak się cieszę. Nareszcie, Boże jedyny, w końcu mi się udało. Ciekawe, co ten pierścień daje od Ornsteina. Pierścień sokoła zwiększa zasięg łuku. To mi akurat nie istnieje. Ulepsza kontrataki bronią przeznaczoną do pchnięcia. Fes. Dobra, to kapa w takim razie, ale mamy jedno człowieczeństwo. I 50 tysięcy dusz. O, i tutaj jest taka duża kobita. Wyrośnięta w luj.
Thou hast journeyed far and overcome much, chosen undead. Come hither, child.
Pokaż cycki!
O chosen undead, I am Gwynevere, daughter of Lord Gwyn and Queen.
Gwynewra, kurwa jego mać.
Since the dead father is
Z największym biustem, jaki w życiu widziałem.
I have inherited thee.
<laughs>
I bequeath the Lord Vessel to thee.
Boże, naczynia, ja przeczytałem nasienie władcy. Dobra, mamy naczynie władcy. Możemy się dzięki temu teleportować.
Succeed Lord Gwyn and inheriteth the fire Of our world, thou shalt endeth this eternal twilight and avert further undead sacrifices. O chosen undead, thou hast journeyed
Czy ty już się powtarzasz? A, U. A, U. Rozmawiaj.
since the day father was freed of his secrets.
Co ty możesz jeszcze? Czekam na ciebie, od kiedy ojciec ukrył swą postać.
I have awaited thee, once living, now undead, and a fitting heir to Father Gwyn thou art. O chosen undead, and beseech thee, succeed Lord Gwyn, the indeed, we had felt the warmth without fire, all shall.
Dobra, teraz to już się powtarza. Powtarzasz się?
Please, Father's role thou shalt endeth this eternal twilight, Kingseeker Frampt, the primordial self.
A.
Please, thou Kingseeker.
Dobra, czyli musimy wrócić do...
Now thou shalt go forth, chosen undead. May thou be one with the sunlight forevermore.
Ładna ta Gwynevra. No może poza tym, że ma dwie piłki baseballowe. Znaczy piłki baseballowe, piłki kurwa futbolowe zamiast piersi, ale to jest pikuś. Skrzynia. Where is skrzynia? Przepraszam bardzo. Where is skrzynia? Where is skrzynia? God damn it. Tu nie ma skrzyni. Robimy w bambuka kakaucjo, żebym się tylko łaził i kurwa w kółko chodził i szukał skrzynek. Dobra, never mind. Teleportacja. Przenieśmy się do kapliczki Firelink. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć i może do następnego jakiegoś filmiku z Dark Souls. Chyba, że mi się nie uda. Trzymajcie się, hej!